Cześć, jestem Iga.
Cześć, jestem Mika.
E, opowiemy Wam razem, jak jest na Student Campie. No na Student Campach e, możemy spróbować właściwie wszystkich sportów wodnych. Od kite'a przez winda, e, po surfing, prawdziwy surfing na falach i to jest ekstra.
Po surfing. Tak, bardzo często jest tu warun i pływamy praktycznie w każdym tygodniu po kilka dni. Mi osobiście najbardziej podpasował surfing.
Złapałam wielką zajawkę na kite'a.
Kampy zlokalizowane są w Jastarni. Jest to przepiękne miejsce na Półwyspie Helskim.
Najlepsze w sumie.
Najlepsze, <laughs> zdecydowanie najlepsze.
Zdarzają się takie dni, że nie ma ani wiatru, ani fal, no to wtedy wskakujemy na supa. E, I tutaj polecamy Sunset S U P.
Robimy wycieczkę w kilka osób i wypływamy sobie na zatokę i są piękne widoki zachodu słońca. Jest bardzo śmiesznie, fajnie.
Bardzo chillowo, bardzo
Wieczorami robimy ogniska, chodzimy do food portu na, przy, na przepyszną pizzę i drineczki.
na pyszne żarcie.
<laughs>
A drineczki są najlepsze.
Tak.
To...
Ym, są sami fajni ludzie. Tak.
Oj tak, ludzie są najlepsi, tak.
Najlepsi. Bardzo super. Wieczory są bardzo intensywne, ale rano i tak zawsze zbieramy się na jogę poranną i dajemy z siebie <laughs> wszystko.
Zapraszamy we wrześniu.
Wpadajcie na Hel.